Tutaj, ale zanim przejdziemy do rozmowy o tym podsłuchiwaniu, gdzie, kiedy, w jakich okolicznościach, czy można kogoś nagrywać, to taka ciekawa informacja. Sprzedawcy potwierdzają, że Polacy coraz chętniej sięgają po sprzęt do podsłuchiwania, a takie afery jak ta, o której od kilku dni zresztą z Państwem rozmawiamy, wywołana przez Wprost, to woda na młyn sklepów oferujących tego typu urządzenia. Marcin Ganclerz odwiedził dzisiaj jeden z takich sklepów właśnie z urządzeniami do podglądania i podsłuchiwania. Zobaczmy.
Mamy na przykład nadajniki podsłuchowe. Odległość pomiędzy nadajnikiem a osobą, która słucha, może wynosić do dwóch kilometrów. Rejestrator audio ukryty w pamięci pendrive, czyli taki najbardziej powszechny, można powiedzieć, sprzęt, ponieważ najmniej, wzbudza najmniejszą ciekawość. Ponieważ jest to po prostu pamięć pendrive, bardzo powszechnie stosowana, więc automatycznie najlepszy kamuflaż. Wiadomo, najciemniej pod latarnią. Mamy też rejestratory ukryte w innych rzeczach codziennego użytku. Dajmy na to pilot od samochodu, czy od garażu, długopis, bądź jak tutaj pan widzi, zegarek. Jedna z funkcji tego dyktafonu jest taka, iż może on rejestrować dźwięk, imitując jakby to, że jest wyłączony. Czyli no, oglądając go z zewnątrz, nie przejawia żadnych śladów włączenia, nic się na nim nie świeci, żadna dioda nie miga, natomiast jest włączona rejestracja. Klienci są bardzo różni. Mamy tutaj przypadki typowo firmowych spraw, kwestia bezpieczeństwa firmy, zabezpieczenia jej danych, kontraktów, tego typu rzeczy. Natomiast pojawiają się też bardziej prozaiczne kwestie, takie bardziej życiowe, typu właśnie niewierni małżonkowie, podejrzane wyjazdy, tego typu sprawy.
Jak wygląda zapotrzebowanie na podsłuchy w ostatnich latach? Czy ono wzrasta, jest na tym samym poziomie?
Ta tendencja jest raczej zwyżkowa, można powiedzieć, ponieważ opinia publiczna, media dostarczają coraz więcej informacji na temat wszelkich afer, które dzieją się gdzieś tam za kulisami. Tym samym świadomość społeczeństwa rośnie odnośnie tego, z jakim sprzętem w ogóle mamy do czynienia, na co można sobie pozwolić.